Dzień dobry. Witam na kolejnej pięciominutówce z cyklu poświęconego prompt engineeringowi, czyli temu, jak tworzyć dobre prompty. Na wcześniejszych filmikach omówiliśmy ogólnie takie najczęściej używane podejścia do tworzenia, do tworzenia dobrych promptów i zrobiliśmy sobie przykłady naiwnego promptu, dodania kontekstu i wywiadu. Ta pięciominutówka poświęcona będzie przykładowi zastosowania łańcucha myśli, czyli Chain of Thought, C O T. Stosujemy tą strategię wtedy, gdy mamy dosyć dużą wiedzę o tym zjawisku, czy o tym zadaniu, które chcemy wykonać. Czyli znamy jego rozwiązanie tego zadania w pewnych sytuacjach, w kilku wariantach i to rozwiązanie podajemy czatowi, żeby naprowadzić go po prostu na właściwy sposób rozumowania i też dokładniej określić kontekst. To nasze zadanie to będzie wypełnienie braków danych w szeregu czasowym. Przy czym ten szereg czasowy jest dosyć skomplikowany. Po pierwsze, występuje w nim trend. To znaczy mamy stały wzrost wartości. Po drugie, występuje w nim również sezonowość. Czyli na przykład wartości z bieżącego poniedziałku są podobne do wartości z poniedziałku sprzed tygodnia, sprzed dwóch tygodni i tak dalej. No i spróbujemy dowiedzieć się od czata, w jaki sposób do tego zadania podejść. No i pierwsza rzecz to jest takie zapytanie bardzo proste, którego wyniki tutaj Państwo macie, czyli po prostu zadajemy pytanie, jak wypełniać braki danych. No tutaj oczywiście nie podaliśmy żadnego kontekstu. Czat nic nie wie o pytającym, o jego sytuacji, co on tak naprawdę chce zrobić. No i udzielił nam odpowiedzi, która jest dosyć rozbudowana, dosyć szeroka i niekoniecznie odpowiada naszemu kontekstowi, no bo w jaki sposób mogłaby. Tutaj na początku jest kwestia różnego typu przyczyny braków danych. To generalnie w analizie szeregów czasowych stosunkowo rzadko się do tego w ten sposób podchodzi. To jest trochę, powiedziałbym, dla nas nie na temat. Potem mamy omówione metody imputacji, te najczęściej używane, niekoniecznie najlepsze, a już w szczególności w przypadku szeregu czasowego. W szczególności nam proponuje zastąpienie wartością średnią albo medianą. No i tutaj, jeżeli mamy szereg czasowy, to zwykle to jest niedobrze, a jeżeli mamy szereg czasowy z trendem i sezonowością, no to no będzie źle, dlatego że te wartości ciągle rosną, więc wypełnianie braka, braków danych średnią ogólną, no to na początku szeregu nam zawyży, na końcu szeregu nam zaniży, oczywiście jeżeli ten trend jest rosnący. No katastrofa to jest zastępowanie zerem, czyli wartością stałą. Potem jest interpolacja, która jest niezła.
I potem wchodzimy w coraz bardziej skomplikowane rzeczy. Tutaj w szczególności to zastępowanie metodą najbliższych sąsiadów też nie do końca jest dobre, no bo musimy najpierw szereg przekształcić w taki sposób, żeby on bardziej przypominał takie zwykłe dane. Więc tu generalnie te podpowiedzi są generalnie nie na temat, ale trudno, żeby były, no bo nie udzieliliśmy mu odpowiednich informacji. No, a potem mamy dane kategoryczne i tak dalej. Czyli tutaj, żeby skorzystać z tej odpowiedzi, musielibyśmy kolejne pytania zadawać, bardzo dużo się nauczyć. No i oczywiście jak startujemy od zera, no to może to nie jest źle, chociaż pytanie, czy się nie zniechęcimy, albo nie zbłądzimy przez te podpowiedzi na początku. No to zobaczmy, jak sobie poradzić w takiej sytuacji, jeżeli my mamy pewną wiedzę, wiemy o rozwiązaniu tego zadania w pewnych sytuacjach, no i jak nam tutaj czat pomoże. No więc tutaj mamy już taki prompt przygotowany, który jest dużo bardziej rozbudowany i tutaj mamy w szczególności, mówimy, jaki jest kontekst, jakie jest zadanie, wypełnienie braków danych i wiemy o tym, że jeżeli w szeregu nie ma trendu i sezonowości, to braki danych można zastąpić średnią ogólną. Jeśli jest trend, to braki danych można wypełnić interpolacją. Jeśli jest sezonowość, to braki danych można zastąpić wartością z poprzedniego sezonu. I teraz poradź proszę, co zrobić, gdy, gdy jest trend i sezonowość. No i zobaczymy, co czat nam tutaj powie na takie zapytanie, czy przesyłamy mu je. No i pisze nam bardzo rozsądnie, że te obie rzeczy trzeba uwzględnić. I po kolei mamy już konkretne podpowiedzi. Bardzo zresztą trafne. Czyli pierwsza sprawa, żeby zastosować dekompozycję szeregu czasowego, czyli rozdzielamy szereg na trend, sezonowość, resztę. Jak to zrobić? I potem jak wykonać tą imputację, czyli jak wypełnić te braki danych. Czyli przez złożenie tego, tego szeregu tak jakby z powrotem, z powrotem tak, bierzemy sobie ten, ten trend i sezonowość i tutaj mamy, mamy to w jakiś tam sposób wypełnione. Następna rzecz, możemy to zrobić bardziej skomplikowanie, czyli zrobić sobie model szeregu czasowego, na przykład zrobić sobie wyrównywanie wykładnicze, to jest akurat dobry, dobry pomysł. Tutaj też proponuję taką dosyć armatę do tego celu, tak powiedziałbym, bo profeta, ale to jest dobra podpowiedź też. I tutaj mamy też informację, kiedy, którą metodę zastosować, prawda? Więc ta odpowiedź jest no na pewno bez porównania lepsza i bez porównania, bez porównania bardziej pomocna dla nas niż to takie naiwne zapytanie. Czyli jak Państwo widzicie, ta strategia jest naprawdę fajna, naprawdę skuteczna, tylko oczywiście ma zastosowanie wtedy, kiedy już sporo na ten temat wiemy i chcemy tą naszą wiedzę zastosować, tak? Czyli potrzebujemy jakiejś podpowiedzi na jakiś konkretny, konkretny wariant jakiegoś zadania.
Dobrze, jeszcze jedna może uwaga. Dosyć często stosuje się takie trochę podobne podejście, jeżeli pisze się jakiś kod, jakieś skrypty, robiąc to w ten sposób, że w prompcie, czy na przykład w komentarzu do tej naszej funkcji, którą tworzymy, piszemy, jakie są oczekiwane wyniki w pewnych sytuacjach, albo dodajemy na przykład przypadki testowe. I też to bardzo poprawia ten kod, który uzyskujemy. Rzeczywiście dostajemy to, co chcielibyśmy uzyskać. Ja już dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejną pięciominutówkę o drzewie myśli. I oczywiście także zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i zapraszam na nasze szkolenia poświęcone sztucznej inteligencji i ogólnie analizie danych. Dziękuję i do zobaczenia.